Magda Adamowicz, dobry wieczór. Weekend nadal z burzami i deszczem, ale też z wyraźnym ociepleniem. Już niedługo temperatura osiągnie nawet dwadzieścia osiem stopni, a więc zrobi się gorąco. Tyle, że to ciepło nie pozostanie z nami na długo, bo po weekendzie od razu wkroczy ochłodzenie. Na początek jednak przyjrzymy się sytuacji barycznej nad naszym kontynentem. Europa zdominowana jest teraz przez układy baryczne niskiego ciśnienia i jeden z tych niżów wpływa na pogodę również w Polsce, przynosząc nam więcej chmur, przelotne opady, a nawet burze, które pojawią się w niektórych regionach. Jeśli by szukać słonecznej i stabilnej pogody w Europie, to znajdziemy ją na południowym wschodzie oraz na Półwyspie Iberyjskim. Tutaj żadne fronty atmosferyczne nie dotrą. A jednocześnie do Polski cały czas dopływają dość chłodne masy powietrza z północnego zachodu. Ale tutaj od południa zaczyna wlewać się do nas powoli ciepło, w efekcie czego właśnie w niektórych regionach zrobi się gorąco. Cały czas upalnie jest na południu naszego kontynentu, ale co bardzo nietypowe, też na dalekiej północy. Od dwudziestu dni w Finlandii gdzieniegdzie przekraczane jest trzydzieści stopni. Dla przykładu taka temperatura będzie panować też jutro w Finlandii i w Rzymie. A jeśli chodzi o tę najbliższą noc, to przelotne opady deszczu prognozujemy wszędzie, ale z każdą godziną aura będzie się poprawiać, a deszcz zanikać. Na termometrach coraz wyższe wartości. dwanaście stopni w Szczecinie, piętnaście stopni w centrum, a szesnaście w Warszawie. W ciągu dnia na początku będzie pogodnie, ale później przybędzie chmur, z nimi opady deszczu, niewielkie, do pięciu litrów wody na metr kwadratowy, choć w drugiej części dnia na południu oraz na wschodzie prognozujemy wyładowania atmosferyczne, podczas których może spaść do dwudziestu pięciu litrów wody na metr kwadratowy. Na termometrach coraz wyższe wartości. dwadzieścia trzy stopnie na Pomorzu, dwadzieścia pięć w centrum oraz na południu kraju, a najcieplej będzie w Rzeszowie, tutaj dwadzieścia siedem stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, a ciśnienie cały czas bez większych zmian. Kolejne dni to przeplatanka pogody słonecznej na przemian z deszczem. W niedzielę przelotny deszcz pojawi się wszędzie, a na wschodzie możliwe burze, podczas których spadnie sporo deszczu, nawet do pięćdziesięciu litrów. W poniedziałek z kolei bez opadów jedynie na Dolnym Śląsku. W pozostałych regionach znowu przelotne opady, a na północnym wschodzie możliwe wyładowanie atmosferyczne. We wtorek dla odmiany padać nie będzie na Podkarpaciu. W pozostałych regionach znowu deszcz, a na termometrach już zdecydowanie chłodniej, bo od dwudziestu jeden do dwudziestu sześciu stopni. W środę od dziewiętnastu tylko do dwudziestu trzech, a deszcz cały czas na północy. O pogodzie to dzisiaj wszystko, a za chwilę uwaga.